Zapiszę sobie tego klipa.
Masz fajnie.
Ale jeżeli ta gra sobie żartuje? Ten motor jest stworzony, żeby trollować?
Nie. O Boże, mój helikopter się
Ja mam czas. Ja mam czas. O.
Kurczę, stary, no prosto, żeby nam dwa koła spadły.
Właśnie tak ułożyłem, tylko że uderzyłem w słupek. <laughs>
<laughs> O fuck.
Ale na prosto uderzyłem w słupek. O! O! O!
<laughs> Zaśpiewałem piosenkę o wlądowaniu. My Rosjanie wiemy, jak kurwa <laughs> działa.
What the fuck, nigga?
Czemu nie?
Bo nie lubię.
A ja lubię.
No, ty tylko to lubisz.
Ale ja z tobą gram w GTA.
No, a ty ja cię zmuszam?
Aha. No. Którego znam i nie jest jakby z mojej szkoły, ogólnie z Konina nawet, to każdemu odwołują lekcję. Każdemu. A my?
O. Ja rozumiem, kiedy w środku czy coś, ale kiedy jest na końcu lub na początku, to po chuj mamy tam chodzić.
O, siema.
Wyskocz z okna, wyskocz z okna.
No ja. O, dobra, to siadam, to jadę na to
Ło, ale bus.
Neuro.
Ło, ło. Ej, ale ja to klipuję.
Nie będę miał 90 levelu.
Bro, ja.
Siui?
Nie no, Kitek troluje.
I'm stuck.
I to w dupie. Ja.
Dawaj, Kubol, ścigamy się, go, go, go. O fuck! <laughs> Klipuj. Dawaj, wsiadaj, wsiadaj.
No ale i tak zjeżdżamy tam, nie?
Ok, trzeba kupić kamizelkę.
Bro.
Dobra, shut the fuck up. I tak cię dogonię.
No bo mam zobaczyć
Motor jest najlepszy zawsze.
Dogonię cię, dogonię cię, tyger, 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 tyger. Fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Jezus.
Poddaj się, poddaj się, pod pańskim ramieniem jest bomba, poddaj się.
<laughs>
Ale...
Serkowi tak trzeba zrobić, Serkowi tak trzeba zrobić.
Bra. Bra, mordeczko moja.
Ej, co jest? Jaki drift? What the fuck? Klipuję. <laughs> Gdzie mury zabić?
Nie, jakie sobie.
Pali.
Zobacz, Serek, czyje to?
What the fuck? <laughs> Logika.
O, kiedy wbijasz 30 godzin dziennie.
<laughs> Co jest? Klipuję to.
To.
Wo, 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 wo.
Mogę zamknąć? O.
Halo, a ja?
Jedziemy. I co, nie
Znaczy.
<laughs> Jaki?
dostałem nic. Ale nie wiem.
Aha!
Podejdź tam, podejdź tam.
Ja pierdzie, to było takie piękne.
Nie wiem sobie.
Chodź do Skitoksa jedziemy.
<laughs> No, albo dobra, pojadę.
Pojadę, a nie.
No, fuck, o siema. Wow, wow, wow. Widziałeś to? Kurwa. Tak, ten świat jest taki nie fair.
<laughs>
Jestem taki.
Ja.
O, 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 o.
O, to to.
Ala ba! O fuck.
Ej, szybko, stał od razu zrobił. Ale to było piękne, no.
No przecież jest za tobą!
Can't make it. Can't make it. The shit's stuck.
O,
Out of my way, son! Door stuck!
dobre.
<laughs>